Dzień dobry. Dzisiaj następna lekcja z cyklu punkt pierwszy, liczby rzeczywiste, logarytmy. Logarytmy są proste. Tam są tylko trzy wzorki na dodawanie logarytmów, odejmowanie logarytmów i taki trzeci wzorek, gdzie przed logarytmem stoi jakaś liczba i trzeba się jej pozbyć. Co było na maturkach w tamtym roku, bądź w maju, bądź w czerwcu, bądź na poprawce? Proste rzeczy, zobaczcie. Czy każdy z Was umie dodać dwa logarytmy? Czy każdy z Was umie dodać dwa logarytmy? Oczywiście, że tak. Prosta sprawa. Jak się dodaje logarytmy, to te dwie liczby się mnoży. Po prostu 27 razy 3, no to mamy 81. Proszę zobaczyć. Pikuś! Bardzo proste. Oczywiście tu jeszcze wynik trzeba policzyć, czyli trzeba znać definicję logarytmu, trzeba umieć ją obczaić, że to jest równe 2. No bo 9 do potęgi drugiej daje 81. Takie kółeczko, no nie? Ile to będzie na przykład logarytm o podstawie 2 z 1 ósmej? No, ostatnia lekcja, kiedyś tam potęgi. Zawsze sobie rób kółeczko, jak tego nie umiesz za bardzo obczaić. 2 do której potęgi, żeby wyszła 1 ósma? Myślisz, 2 do której potęgi, żeby wyszła 1 ósma? 2 do której potęgi, żeby wyszła 1 ósma? 2 do trzeciej? Nie, 2 do trzeciej to jest 8. A, pamiętam, jak mówił Pikoń. Przecież jak się robi potęgę ujemną, to się odwraca. I tu jest ważna zasada właśnie w logarytmach, którą musicie sobie przypomnieć, jeśli chodzi o potęgi. Jak widzisz liczbę, dwie liczby obok siebie w tych logarytmach, ale jedna względem drugiej jest odwrócona, to na pewno będzie minus. Tu jest 2, a tu 1 ósma, odwrócona. Na pewno będzie minus. Inny przykład.
Widzisz tutaj jedną, drugą, a tu 8? Widzisz tutaj dwie liczby względem siebie odwrócone, odwrócone. Na pewno będzie minus. No i 2 do której potęgi, żeby dało 8? 2 razy 2 razy 2 do trzeciej. To jest ważna sprawa. Nie? Tutaj proszę zobaczyć, te dwie liczby nie są wzajemnie odwrócone. 9, a tu 81. Normalne dwie liczby. Nie ma jakichś odwróconych, no nie? Dlatego tu wynik jest normalnie 2, bo 9 do potęgi drugiej daje 81. Co tam jeszcze było? Zobaczcie jeszcze jeden przykładzik. Zwróćcie uwagę na dwa sposoby rozwiązywania logarytmów. Pierwszy to jest dodać te logarytmy, a drugi, a spróbuję każdy z nich policzyć. Czy tu by się dało policzyć? 9 do której potęgi, żeby wyszło 27? Ach, 9 do drugiej to już jest 81, to tak nie bardzo. A 9 do której potęgi, żeby wyszło 3? No tu akurat prościej, ale też tak nie bardzo, nie? A tu się akurat da, proszę zobaczcie. 2 do której potęgi, żeby wyszła 1 ósma? No, pamiętacie? Dwie liczby, jedna odwrócona, a te liczby są proste, więc 2 do trzeciej. Czyli ten logarytm jest minus 3. 2 do minus trzeciej. No a to przecież każdy wie, że 2 do potęgi drugiej daje 4. I mamy odpowiedź automatyczną. Oczywiście jak ktoś się uczy schematami i widzi dodawanie logarytmów, no to on będzie dodawał logarytmy. Dodajmy logarytmy. Wtedy te liczby się mnoży. 1 ósma razy 4, zakładam, że ułamki umiecie, bo jak nie, to proszę się ich douczyć, bo to naprawdę wstyd i w ogóle będzie was ograniczało. Nauka będzie wam ciążyła, jak będziecie ułamków nie umieć, bo się co chwilę będziecie gdzieś mylić, a to tak nie można, nie? Musicie umieć ułamki, liczby ujemne, liczby dodatnie, takie podstawowe rzeczy. Musicie to mieć jakby wyćwiczone już. No, w końcu bądź matura, a nie egzamin ósmoklasisty. Gdzie nawet na egzaminie ósmoklasistym to już jest dawno wymagane, prawda?
No więc wymnożymy sobie 1 ósmą razy 4. 4 ósme. No, dla najsłabszych uczniów to tak sobie napiszemy, ale oczywiście ułamki skracamy i to zawsze. Czyli tu mamy 1, tu mamy 2. No i mamy, proszę Państwa, napiszę to ładniej, żeby to widzieć, dwie liczby, które są wzajemnie odwrócone, czyli wynik na pewno będzie ujemny, a 2 do której potęgi, żeby wyszło 2? 2 do której potęgi, żeby wyszło 2? No do pierwszej. Ok? Tak będzie, proszę Państwa, na maturze za rok w maju. Może się zdarzyć trudniejszy przykład. Trudniejszy przykład to jest taki, weźmy sobie tu, napiszmy, że na przykład będzie logarytm o podstawie 8 z 4. No, to już tak, no. Na przykład takie coś, no 8, no 8 do której potęgi, 8 do której potęgi, żeby wyszło 4. No nie ma takiej potęgi. No właśnie, i tu jest pewien problem. I teraz tak, macie problem? No dajcie sobie tutaj x-a. Nie wiem, ile to jest. Nie wiem, ile to x. Zazwyczaj nie wiadomo, to x. Nie wiem, to x. Dajesz x-a. No i teraz zamieniasz na potęgi, proszę Państwa. Najtrudniejsza część. 8 do potęgi x. 8 do jakiej potęgi? Do potęgi x. Żeby to wyszło 4. No nie? Właśnie tak. I tutaj mamy, proszę Państwa, wtedy 2 do trzeciej. X-a przepisuję. A tu mamy 2 do drugiej. Ciężka sprawa dla niektórych. I teraz proszę zobaczyć. Dwójeczki kasuję i zostaje 3x równa się 2. Czyli jak podzielę sobie przez 3, no to x to się równa 2 trzecie. Ten logarytm jest równy 2 trzecie. No to już jest taki level up. Proszę sobie zakumać to. A może być jeszcze jeden level up. Patrzcie się, to już na koniec. A co zrobić, gdy stoi przed logarytmem liczba? I tu jest właśnie ten trzeci wzorek. Tą liczbę trzeba wyrzucić sprzed logarytmu. Ewentualnie zostawić sobie ją, policzyć tego logarytma i dopiero później wstawić wynik. Ale zazwyczaj wszyscy robią tak, że tą liczbę wyrzucają do potęgi czwórki. Wzorek jest taki, proszę Państwa, że mamy oto taki zapis, patrzcie się.
Ta liczba tu idzie do potęgi tej czwórki, do potęgi idzie. Taki jest wzorek. Gdzieś tam pewnie się pojawią te wzorki, żebyście widzieli. No i teraz, proszę Państwa, robimy to samo, co robimy zawsze. Czyli piszemy tego x-a, 8 do potęgi x, czyli to do tego równa się to. Tu jest 2 do trzeciej, tu jest 2 do drugiej i jeszcze do jednej drugiej, czyli w sumie daje 2 do pierwszej. Jakby ktoś wcześniej zauważył, to 4 do potęgi 1 druga, zamieniając na pierwiastek, to jest pierwiastek z 4, czyli po prostu 2. No ale załóżmy, że to tak robimy sobie. Czyli tutaj jest 2 i mamy ostatecznie, patrzcie się, 2 do 3x, 2 do 1. Znowu się dwójek pozbywamy, 3x równa się 1, czyli x równa się 1 trzecia. Ten cały logarytm jest równy 1 trzecia. No to już jest wyższa szkoła jazdy. Tak jak mówię, zawsze mówię, maturka, jesteś słaby, maturka. No to jak jesteś słaby, to nie licz na 90%, a nawet na 80%. No nie? Ważne, żeby tego zdać. Nie wszystko musisz umieć na maturce zrobić. Najczęściej pojawiają się proste zadania. Proste zadania z logarytmów powinieneś umieć zrobić. Trzy przykładziki. Dwa proste i to powinieneś umieć zrobić, a ten trzeci spróbuj. On był na maturce, no w sierpniu na poprawce, więc tak, widzicie, zdarzają się takie zadanka. Spróbujcie teraz rozwiązać. Dajesz sobie czas, stop i rozwiązujesz. Po rozwiązaniu sprawdzamy wyniki. Przypomnę jeszcze raz. Jak nie rozwiązujesz zadań swoją ręką, to się nie uczysz. Dlatego ucz się, mój kochany uczniu, studencie, bo nauka jest najważniejsza. Nabywaj wprawy swoją ręką, nabywaj. To ci się przyda naprawdę w maju. Wyniki. Proszę zobaczyć. Przy dodawaniu to się mnoży, ponieważ tu jest odwrotna liczba w stosunku do tej, no więc 9 do potęgi ujemnej, 1 dziewiąta do potęgi ujemnej daje 81, czyli tu ma być wynik minus 2. Masz minus 2? Gratulacje. W drugim przy odejmowaniu się dzieli, czyli 27 dzielone przez 3 to jest 9. No a 9 do której potęgi, żeby dało 9? No do potęgi pierwszej, no nie? Czyli wynik to jest 1.
No i ten najtrudniejszy przykład. No ma być minus 1 czwarta. Jak to rozwiązać, proszę Państwa? No to już tutaj tak szybko zrobiłem. Natomiast Wy musicie sobie sami to jakoś ogarnąć, tylko tutaj jeden szczegół. Tą liczbę wrzucamy do tej potęgi i się pojawia takie coś. No nie? Dajesz sobie x, to do tej potęgi równa się to. Czyli 25 do potęgi x to jest 5 do potęgi 1 druga. A 25 to jest 5 do drugiej. Czyli masz 5 do drugiej, x przepisujemy, 5 do potęgi 1 druga. No i tak skasujesz te piąteczki po obu stronach, to podzielisz przez 2, to będzie 1 czwarta. Dlatego tutaj wychodzi 1 czwarta, 0 minus 1 czwarta. Tu jeszcze zwracam uwagę, 25 do której potęgi, żeby wyszło 1. No nie? Ten logarytm tu z przodu. 25 do której potęgi, żeby wyszło 1? Do zerowej. 3 do potęgi 0, 1. 5 do potęgi 0, 1. Pikoń do potęgi 0, 1. Cokolwiek do potęgi 0, 1. Proszę zobaczyć, jeszcze tak na koniec. Tutaj niektórzy odejmują, tak jak tu w tym miejscu, 27 dzielone przez 3 to jest 9. Możemy odjąć logarytmy. Tu też moglibyśmy je odjąć. W sumie to aż się nawet tak narzuca, no nie? Zobaczcie, w tym miejscu mamy odejmowanie logarytmów w tych samych podstawach. Można by to odjąć. No można. Tylko nie wiem, czy nie skomplikujecie sobie swoich własnych zapisów. Spróbujcie też odjąć, no i zobaczcie, czy to dacie radę jakoś tam pokombinować tak, żeby wyszło ogólnie minus 1 czwarta. Dzięki za logarytmy dzisiaj. Do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!